Nazwa Sfinks wywodzi się z greckiego słowa wiązać. Jest to niewątpliwie jeden z najbardziej fascynujących i tajemniczych stworów opisywanych przez starożytne mitologię. Warto tu chyba zaznaczyć, że chociaż nazwa używana przez nas ma greckie korzenie, pierwsze wizerunki tej istoty odnajdujemy w starożytnym Egipcie. Wielki Sfinks z Gizy, monumentalna budowla przedstawiająca stworzenie z ciałem lwa i męską głową, jest chyba najbardziej rozpoznawalnym przedstawieniem tego stwora na świecie. Sfinksa znali zresztą przedstawiciele również innych kultur, począwszy od Asyrii aż po starożytny Sumer. Starożytny epos Enuma Elish opisuje Sfinksa jako jednego z potworów urodzonych przez Tiamat, boginię chaosu, w odwecie za zdradę młodszych bogów. Niemal to samo stworzenie przewija się również w mitach perskich oraz w indyjskim sanskrycie. Jak myślicie, jakie może być źródło tej legendy?